Tematem dzisiejszego spotkania jest podpisanie umowy pomiędzy samorządem województwa, między Urzędem Marszałkowskim Województwa Podlaskiego i Stowarzyszeniem Kobiece Drogi w Łomży. To dofinansowanie przez Urząd Marszałkowski sympozjum, forum, które odbędzie się w dniu 10 października w Filharmonii Łomżyńskiej pod nazwą Kobiece Drogi. To już jest druga edycja. W zeszłym roku oczywiście o szczegółach powiedzą panie, które są razem ze mną, członkinie Stowarzyszenia Kobiece Drogi i organizatorki forum. Ja powiem jako uczestnik pierwszego forum z roku ubiegłego, że było to imponujące wydarzenie na terenie ziemi łomżyńskiej. Około 500 osób, głównie kobiety, ale też mężczyźni, którzy uczestniczyli w wielkim forum. Dobre tematy, które przewijały się dotyczące kobiet, dotyczące ich funkcjonowania w życiu społecznym, zawodowym, dotyczące zdrowia. To też wszelkiego rodzaju, można powiedzieć, selekcjonowanie liderów kobiet na terenie ziemi łomżyńskiej, bo były tam naprawdę doskonałe wypowiedzi niektórych pań, które chcą coś znaczyć w życiu społecznym naszego miasta i ziemi łomżyńskiej. To też prezentacje firm, które prowadzą kobiety, koncerty i tak dalej, i tak dalej. W każdym bądź razie jest to przedsięwzięcie, które wspiera samorząd województwa podlaskiego właśnie w drugiej edycji. Ja obiecałem w czasie pierwszej, że samorząd województwa podlaskiego będzie partnerem strategicznym i dotrzymałem słowa. Tak dzisiaj się właśnie stanie podczas podpisywania tej umowy. Bardzo dużo ludzi i to nie tylko kobiet, różnorodna tematyka, warsztaty i sympozja i wypowiedzi i również inne formy prezentacji wszelkiego rodzaju stowarzyszeń, również koncerty. Myślę, że to jest bardzo dobra inicjatywa, która jednoczy, integruje łomżyńskie kobiety, selekcjonuje liderów, bo pojawiają się panie, które naprawdę mają dużo do powiedzenia i dużo w życiu społecznym chcą zrobić. Partnerem strategicznym zostanie Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego. Przeznaczamy na to sumę 40 tysięcy złotych. Pewnie to nie wszystko. Z pewnością dołączy się wiele organizacji i wielu sponsorów do tak ważnej inicjatywy i my spotykamy się 10 października w Łomży.
Bardzo cieszę się, że dzisiaj właśnie drugie Łomżyńskie Forum Kobiece Drogi, które odbędzie się już 10 października w Filharmonii Kameralnej imienia Witolda Lutosławskiego w Łomży, zyskuje partnera strategicznego w postaci województwa podlaskiego. I w tym miejscu chciałabym bardzo podziękować zarządowi województwa podlaskiego na czele z marszałkiem Łukaszem Prokorymem, ale także panem marszałkiem Jackiem Piorunkiem za to, że to forum może zyskać właśnie takiego partnera, dzięki któremu będziemy mogły zrealizować to wydarzenie W jeszcze większej i szerszej formie, z jeszcze większą i szerszą perspektywą, jeśli chodzi o wartość merytoryczną. I już z tego miejsca chciałabym zaprosić na drugie Łomżyńskie Forum Kobiece Drogi 10 października. Przygotowałyśmy szereg paneli dyskusyjnych, przygotowałyśmy wiele niespodzianek, gości specjalnych, ale także to, co szalenie ważne, to mobilny gabinet medyczny, który przeprowadzi 150 badań z krwi w kierunku nowotworu piersi, ale także możliwość spotkania specjalistów, rozmowy, przestrzeń do networkingu. To, co ważne, to w tym roku po raz pierwszy nagrodzimy Łomżynianki Roku w 5 kategoriach. I w tym miejscu chciałabym przypomnieć, że nabór wniosków trwa do 12 września, więc zachęcamy. Ten czas jeszcze jest. Bardzo proszę, drogie pani, rozejrzyjcie się wokół. Kobiety, które macie wokół siebie, z pewnością zasługują na takie nagrodzenie, docenienie, więc gorąco zachęcam. I tak jak powiedział pan marszałek, widzimy się już 10 października w Filharmonii Kameralnej w Łomży.
Organizując to wydarzenie, tworzymy nie tylko event, ale także przestrzeń do wymiany doświadczeń, zdobywania wiedzy i czerpania inspiracji. To także przestrzeń do nawiązania cennych kontaktów, które przerodzą się w kolejne wspólne inicjatywy. Pierwsza edycja Forum Kobiece Drogi pokazała nam, jak ważne są inicjatywy wspierające wielopłaszczyznowy rozwój kobiet. Mamy nadzieję, że również ta edycja będzie impulsem do podejmowania kolejnych wspólnych inicjatyw. Dzięki współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Podlaskiego mamy możliwość organizowania wydarzenia, które edukuje, inspiruje i zachęca kobiety do podejmowania wyzwań, rozwoju swojego potencjału czy troski o swoje zdrowie. Serdecznie zapraszam Państwa do udziału we wspólnym odkrywaniu tych różnorodnych kobiecych dróg.